Moje dzieci, spójrzcie wraz ze mną na owe znaki nadchodzących czasów. Serca ludzkie stały się zimne, ale musicie mieć więcej zaufania do waszej matki. Jestem wielkim znakiem, który ukazuje się na niebie. Chcę, aby patrzyli na mnie, jak na wielki znak ukazujący się na niebie. Niech wiara będzie światłem, które was oświeci w tych dniach ciemności. I nie lękajcie się, gdyż ja, wasza matka, jestem zawsze z wami. Jestem wielkim znakiem, który ukazuje się na niebie. Chcę, aby patrzyli na mnie, jak na wielki znak ukazujący się na niebie. Stój twardo, mała gromadko, o nielicznej dotąd liczbie. Wielu wejdzie w wasze ślady i przyłączy się do mego zastępu, gdyż nadchodzi godzina mojej bitwy. Jestem wielkim znakiem, który ukazuje się na niebie. Chcę, aby patrzyli na mnie, jak na wielki znak ukazujący się na niebie. Moje dzieci, trwajcie na modlitwie, bądźcie mocni w cierpieniu i ufni nadzieją. Dołączam się do waszej modlitwy. Buduję wśród was większą zdolność jedności i wzajemnej miłości. Jestem wielkim znakiem, który ukazuje się na niebie. Chcę, aby patrzyli na mnie, jak na wielki znak ukazujący się na niebie. Daję wam pokój serca i radość z tego, że jesteście dziećmi mego Syna Jezusa. Moje dzieci, miejcie nadzieję i ufność, bądźcie odważni i cierpliwi. Jestem wielkim znakiem, który ukazuje się na niebie. Chcę, aby patrzyli na mnie, jak na wielki znak ukazujący się na niebie. A niebawem ujrzycie cud miłości, miłosierdzia Bożego, bo zbliża się. Jego chwila to chwila Ducha Świętego, który od Ojca poprzez Syna zawsze był. Dawany jako znak miłosierdzia, który pragnie zbawić ludzkość. Jestem wielkim znakiem, który ukazuje się na niebie. Chcę, aby patrzyli na mnie, jak na wielki znak ukazujący się na niebie. Kościół zostanie doprowadzony do swojego boskiego majestatu.
Jestem wielkim znakiem, który ukazuje się na niebie. Chcę, aby patrzyli na mnie, jak na wielki znak ukazujący się na niebie. Moje dzieci, pragnę, abyście razem kroczyli do mnie i ze mną w modlitwie, pokucie i we wzajemnej miłości, i przychodźcie do mnie. Nie tylko w pielgrzymce, ale odosobnieni i rozdzieleni. Jestem wielkim znakiem, który ukazuje się na niebie. Chcę, aby patrzyli na mnie, jak na wielki znak ukazujący się na niebie. A dla nich dzisiejszy czas to moralność. A moralność jest bardzo zniszczona i upodlona. Powiadam wam, moje dzieci, że tylko wy, którzy przychodzicie w te miejsca, którzy trwacie na modlitwach, to wy wypraszacie pokój na całej ziemi. Jestem wielkim znakiem, który ukazuje się na niebie. Chcę, aby patrzyli na mnie, jak na wielki znak ukazujący się na niebie.